Dobry wieczór. <laughs> No dobrze, kochani. Kochani, miło was widzieć. Co słychać?
To zależy, gdzie ucho przyłożyć.
No dobrze, zacznijmy. Panie Zbigniewie, aktor, wielkie kreacje, wielkie role filmowe.
Tak. A i tak szerszemu widzowi jestem znany głównie z reklamy maści na hemoroidy.
Ja uwielbiam twoją twórczość.
O.
Twoja maść nieraz mi dupę ratowała.
No ale <laughs> dobrze, jak panu minął ten czas? Teatr dramatyczny zamknięty.
Proszę pana, po 2 miesiącach pandemii z teatrem dramatycznym łączył mnie jedynie dramat na koncie w banku.
No i co pan teraz robi?
Proszę pana, zostałem żigolakiem. Pomyślałem sobie za Hamletem być albo żyć. I wyszło mi, że żyć, jak to mawiają na Śląsku. <laughs>
A skąd akurat pomysł na tę branżę?
Wie pan, jako aktor stanąłem w pewnego rodzaju życiowym rozkroku i jakby to mnie zainspirowało.
No dobrze. A pani Joanna? Pani Joanna widzę prosto z pociągu.
Ja ciągle jadę.
Opera to też kultura wysoka.
A pan tu jest. No.
I dalej zamknięta.
No.
No ale jakoś to pani skomentuje?
Ale przecież wszystko pan powiedział.
No a czym się pani teraz zajmuje?
Walczę w klatkach. Fajnie, nie?
A skąd pomysł na tak diametralną zmianę?
Bo ja, proszę pana, całe życie mieszkałam w bloku, więc w klatce niejedno widziałam.
Dlaczego pan po prostu nie wyłączy telefonu?
Bo wtedy nie będę słyszał SMS-ów, prawda?
No to nie może pan przestać?
Ja mogę, ale moje klientki nie, nie.
No dobrze, a pan Darek został...
Inseminatorem.
Czyli?
Zapładniam krowy, klacze, świnie.
Wow, to możemy sobie uścisnąć dłoń. Klientela różna, branża podobna.
No dobrze, ale od rocka do weterynarii wydaje się być dość daleko.
Nie, dlaczego? Na koncertach nieraz takie bydło było. Poza tym krowy szybko wszystko łapią. Wchodzę do obory i krzyczę do nich: krowy, jak się doicie? A one mu. Jak na Woodstocku. <laughs> Tylko owsiaka brakuje.
No. A proszę mi powiedzieć, jak wyglądał pana pierwszy raz?
<laughs> To była krowa Beata. Beatka wariatka. <laughs> O, na początku, wie pan, miałem trochę opory, nie? No ale postanowiłem sobie wyobrazić, że po prostu pół mnie jest tu, a pół w Narni. I jakoś poszło.
No. I stąd ten temblak.
A nie, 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 bo ta krowa wysoka była, wie pan, taka modelka, nie? No to ja profeska, prawda, na taborecik, pyk, jak prezesik, prawda? I rękawica, wiadomo z czym, wiadomo gdzie. Jak mi się ta krowa na tym kisielu nie pośliźnie, jebu tu i... No.
A propos kisielu.
Oho.
Moją pierwszą walkę miałam w kisielu. To było po 2 tygodniach, odkąd jadłam jakiś ciepły posiłek. Byłam taka głodna, że na koniec mojej walki to było sucho.
Ale wróćmy do pana Darka, bo zajęcie specyficzne, ale czy potrzebne? Czy natura nie poradzi sobie sama?
<laughs> Proszę cię, natura, przecież jakby nie ja, to mój brat nie miałby dzieci. <laughs> To se rozumiem wytniecie, nie? Bo mi się brat będzie puldał.
No tylko to jest na żywo. To może pan po prostu oddzwoni i porozmawiamy już później na spokojnie.
Dobrze. No halo. No hej, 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 hej. Na kiedy? Na jutro? Ty chyba śnisz, kochana. Ja mam kalendarz zajęty do Wielkanocy, proszę ja ciebie. No nie, no nie, no nie. Chyba że w przyszłym miesiącu, ale to będzie tylko pół godzinki w piątek. No nie mogę pani Krysi przenieść na 18. No. Czemu? No bo ma majowe. No. A wiesz co, panią Zdzisławę przesunę, ona i tak się nie zorientuje, że się spotkaliśmy, także buziaczki, kocha, w co tam chcesz sobie, cmoknij. <laughs> O, szalone, stare.
A czy ja mogę się do pana umówić na spotkanie?
A dlaczego?
Na badanie słuchu.
Ale ja się tym nie zajmuję.
Słucham? Na piątek, no i fajnie. Mój trener zasugerował, że powinnam sobie zbadać słuch. Po jednej z walk ktoś mi dmuchnął w tą trąbkę Eustachiusza.
Tak?
No, z pół obrotu.
A, to jest... Ała!
Oj, zrobił pan taki gwałtowny ruch. W moim przypadku to już jest instynkt. Jak się pan czuje?
Dobrze.
Może ja panu naleję wody. Powinna pomóc.
A pan, panie Darku, czy miał pan jakieś trudne momenty?
Tak, jeden dosyć taki traumatyczny. Po prostu zakochała się we mnie pewna młoda klacz. Nie piła, nie jadła, po nocach nie spała. Jeździłem do niej, tłumaczyłem jej, że świat na to nie pozwoli. No bo jak mężczyzna i klacz? Nie w tym kraju.
No, ja też nie mam łatwo.
A niech pan o tym opowie.
Wie pan, no, kiedyś grałem sztukę w 3 aktach, a teraz nieraz mam 3 sztuki w jednym akcie. To wie pan, to po czymś takim to ja już raczej nie bisuję.
<laughs> No dobrze. Pani Asiu, czy pani myśli...
No ja bym bardzo chciała.
Ale czy pani myśli, że mogłaby jeszcze kiedyś zaśpiewać arię?
No ja bym bardzo chciała, ale podczas jednej z walk po prostu z półobrotu dostałam w grdykę i musieli mi ją podciąć. Mogę pokazać, ale mam przy sobie.
Nie, nie trzeba.
O.
Oho, następuje zwolnienie blokady.
To akurat są moje zęby. No grdykę musiałam zostawić w innej torebce.
No dobrze, czyli tak pomału podsumowując, po przebranżowieniu się nie narzekacie państwo na brak zajęć.
Ja nie narzekam. Można powiedzieć, że przed pandemią miałem roboty po łokcie, a teraz mam po pachę.
Ja po pachwiny.
A ja nie mam pachwin.
<laughs> No a czy nie tęsknią państwo za dawnym zawodem? Teatr, kultura wyższa.
<laughs> Jaka kultura wyższa, proszę pana. Ja się w nowej branży w mniej dup nawłasiłem niż w miesiąc na castingach.
No.
A ja mam luz.
No to chociaż pani.
Mam luz w każdym stawie.
Poza tym, wie pan, w nowej branży mogę realizować się filmowo i to na moich zasadach.
No właśnie, bo to nie tylko panie do towarzystwa, ale też wytwórnia filmów erotycznych Tepkam. Skąd pomysł na nazwę?
Mm. No, jak skąd? Macbeth od tyłu. Ja chcę pamiętać, skąd ja się wywodzę.
Czyli produkuje pan filmy.
No coś tam kręcę, zaczynam.
Pana pierwszy film Jednoręki bandyta.
No bo w drugiej ręce trzymałem kamerę. Mówię, zaczynam dopiero, prawda?
A Linda nie chce u pana zagrać?
On powiedział, że póki co ma za co żyć.
Czas pokaże.
No, wiem coś o tym.
Jak sami państwo widzą, świat stanął na głowie. Także zbliżamy się do końca naszych kolei losu. Na przykładzie tych trzech bohaterów mogliśmy dobitnie zobaczyć, że podczas tej pandemii nie jedna trójka upadła.